Alert, alert! Mamy pilny update w sprawie naszego bohatera narodowego Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego. Saga kosmiczna trwa. Pamiętacie, jak witaliśmy go na lotnisku? Nasz swojski chłopak, przyszły zdobywca kosmosu w legendarnych sandałach i skarpetach. Otóż chyba czyta pudełka i ogląda nasz kanał, bo oto on, zaledwie kilka dni później, na festiwalu filmowym w Łodzi. I spójrzcie na to, spójrzcie na jego stopy. Dramat, koniec pewnej ery. Sandały zniknęły. Skarpetki zostały regulaminowo ukryte w eleganckich, zamkniętych butach. Pan Sławosz przeszedł oficjalną celebrycką metamorfozę. Już nie jest Januszem na wakacjach. Teraz to prawdziwa, pełnoprawna gwiazda. Został powitany z honorami, otoczył go wianuszek fanów, a on sam, jak na profesjonalistę przystało, cierpliwie rozdawał autografy i pozował do zdjęć. Zobaczcie na ten tłum. Tłumy wielbicieli. Całe miasto przyszło zobaczyć naszego kosmonautę. A u jego boku oczywiście pierwsza dama polskiej kosmonautyki, jego rozśmiewana żona. To jest niesamowite, jak szybko to wszystko się dzieje. Jeszcze tydzień temu był anonimowym naukowcem w Stanach, potem był Polakiem w sandałach, a dziś już jest celebrytą brylującym na festiwalach. Trochę nam smutno. Trochę tęsknimy za tymi sandałami. One były takie prawdziwe, takie nasze. Pokazywały, że nawet geniusz, który zaraz poleci w kosmos, ma w sobie pierwiastek polskości. A teraz? Teraz już jest gwiazdą. Pewnie zaraz zobaczymy go w reklamie garniturów albo luksusowych zegarków, a może nawet w tańcu z gwiazdami. Kto wie. My w alercie celebryckim z łezką w oku żegnamy erę sandałową i witamy erę celebrycką. Chociaż mamy cichą nadzieję, że gdzieś w walizce na samym dnie te skarpetki wciąż czekają na swoją kolej. Co myślicie o tej metamorfozie? Tęsknicie za sandałami? Czy może wolicie go w tej nowej, eleganckiej wersji? Dajcie znać w komentarzach. I subskrybujcie, bo kosmiczna saga trwa.